<laughs> To było głupie.
Dobra, może podniesie mnie ta pizda mała. Czy jak się nazywa twoja postać? Ewing Pizda. Pizda Kemura.
Boże święty.
No dawaj, walę sobie, walę sobie. Dobrze, dobrze, dobrze. Misa go. Misa go. Minie, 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 minie. To jest gen prawie zrobiony.
Co? Ale to chamski bug był.
Jakieś addony na to? Co, jak to działa?
Eee, ma addon na ten... Na raszowanie z piłą, że w sensie, że szybciej sweepuje.
Kurwa. No.
I drugi addon na to, że regenerują mu się charge.
Mhm.
O dupa.
Całkiem, całkiem dobre.
Good job, buddy, good job. Drop. <laughs> Ain't no way. Znowu się przywaliło tą piłę, nie?
Hmm.
Co za chłop.
Go. My robimy na środku gena jakby, nie? Po prawej stronie, patrząc od tego miejsca, gdzie się zrespiliśmy.
Gdzie by tu pobiec, gdzie by tu pobiec, biegnę na dół.
No! Z partnerem, co się zdradziłem. Kurwa, ja troluję gry. Czy na Freddy.
Gdzie on jest?
No nie wiem, to jest Freddy, to go nie widać.
Eee!
Ty z nim biegniesz.
No w bibliotece się z nim ganiam.
Dobra, jakby zeskoczył na dół do tego locker roomu, to mógłby tego narobić.
Ale się wdupiłem.
Śpiączkę zapadł.
Ale stuna przynajmniej dostał.
No to jest cholera mija. Ja się nie mogę obudzić? Czemu się mogę obudzić? Co to się kurwa dzieje? Co oni zrobili temu postaci?
Paleta spalona na bibliotece.
Uciekłem ze snu. No chuj ty klenzujesz ten totem, on jakiś heksa ma?
Nie, po prostu wiem, że nic nie zrobię w tej grze.
Nie no, reporta dostajesz, człowieku. Ciekawe, co by ludzie zrobili, jakby Nerska wyszła tak, wiesz, na dzisiejszych standardach, że dzi- dzisiaj by na przykład ją wypuścili, ludzie by stracili swoje gówno.
Mm.
Podwójny dash przez ściany, przez wszystko.
Ja na to gówno nie będę grał.
Przeniosę. I'm not playing against this shit.
Dostałem instant tunela, nic nie zrobiłem w grze. Nawet połowy gena nie wykręciłem.
Co za woda psia to jest ta gra.
No. Super gra.
Wiesz, co to za killer?
Nie.
Wiesz, co graliśmy w tamtej grze?
O mój Boże.
To to samo.
To jest ta sama Nurska.
Nie! Może być w sumie. Ile Nurse's Calling ma metrów?
dwadzieścia osiem? Jak dobrze zmisowała.
Nie, nie. Trafiłem z kliczeka na... Na healu. Jestem inwalidą.
Nie mogłem absolutnie nic zrobić.
Miso znowu tunel dostaje. <laughs> W tę grę pod rząd przez tą samą osobę.
No to jest dosłownie ta sama Nurska jakaś. Nie, ja dyskonektuję z tej gry. Pierdolę to.
<laughs> Nie chce mi się grać na Nurskę tą samą. O!
Co to, co to ty gra? O kurwa, go.
Ghostface, Ghostface.
Wow.
Insta dropuje szaka.
Jak on tak długo cię stalkował, ty nie ogarnąłeś.
Bo za oknem był, a ja się rozglądałem tylko na drzwi.
Aha. Kurwa, na mnie jest! Zrewilowałem go prawie.
Nie żyje.
Zrewilowałem go. O matko. Crouchuje chyba, czy na pewno. Gdzieś idzie do was albo do mnie. A nie, chujec tam koło haka łazi. Gdzieś znikł. No ile to się kurwa pakuje, ten gen jebany?
Ej, jak ty mnie uderzyłeś?
No ale w czambo dostałeś. No ile te geny się kurwa blokują? Czy on ma jakiś podwójny blok genów, cwel? Zjebnięte. The fucking bitch ass. Siedzę sobie jak szef na E, szak.
Ja chyba nie dobiegnę nigdzie. Nie dobiegam. Na palecie.
Na... Na...
Widzi.
Z jakiego tego gena twojego? Ja pierdzielę. Powiem się dalej na tego szaka też.
Nie zdążyłem zrobić tego. Nie, zmarnowałem jeszcze apteczkę przez to. Czekaj, co?
Co zrobiłeś?
Użyłem styptyka? Miałem jeszcze endurance i on mnie normalnie powalił. Dead dog.
Ormond Lake Mine. Ja grałem yy, z Sadako na jakiś sweaty squad czterech ace'ów. Dzisiaj wyłączyłem grę po tym, nie? Już dosłownie mi się odechciało patrzeć na tą grę.
Przynajmniej miałem tam z pół, pół tych haków zapełnione, to byłem zadowolony w miarę, nie?
Już mam pierwszego downa.
Gonię babę. Early games tam.
I to dziwo nie był ten Kubuś ani nic.
Ty, Adex, jak ja zmieniam, jak zmieniasz tego formę jako Sadako, znaczy no manifestujesz, to wtedy, wtedy masz slowa? Tak mi się wydaje? Czy, czy to slow jest?
Nie, chyba nie spowalnia ci to w ogóle. I chyba nie dostajesz nawet pa- e, palet stanów w tej formie.
To nie, no to na to nie dostajesz, to prawda.
Ja piernic. No mu zrobili instalant.
Czemu mi się trafiają jakieś kurwa specuchy, ja... O, też bym chciał ludzi, co mam cztery godziny.
Tak chociaż.
Dopiero teraz jak mam, no. Już Sadako to ten early game zawalony.
Na mnie nie robi chłop. Ja piernic. Co? Dobra, nie ma co, full tryhard.
Dobra. Drugi bang. Drugi leży bang. Czy Kubuś cztery godziny lupuje?
Nie, nie. Tutaj robię geny. Kur... Ale snajpa przez okno poszła, piękna. Wiedziałem, że będzie kampić paletę śmieć. Wow.
Kurde, dwa gemy już mi zrobili.
Mi też.
Seed fuck, oni robią mnie jak chcą.
Co ty gadasz mi, to jesteś Grandmasterem. To grałeś dwa turnieje. Co?
No. Co ta mapa jest tak dziwnie zbudowana? Dobra, nie mam czasu na to.
To przegrywam, kurwa. Jakiś chłop sabotuje, chuja da gra. Chuj nie gra, stary, chuj nie gra.
Nie, ten chłop co ma siedem godzin nie potrafi absolutnie grać.
<laughs> No co ty nie powiesz? Jakiś S F W jest, no co? Ja pierdolę. Co ja mam za M M R? Nie mogę normalnie gry zagrać.
Nie no, balans tu ma śmieć. I ja pierdolę.
No jak już sabotuję, no! Ja pierdolę, co za ludzie, kurwy. Drugi sabotaż będzie robił. Pierdalaj, co. Tunel mu robię, żeby wkurwił.
Nie, nie idzie mi to w
Nie. Nie! Ten gość ma cheaty, kurde, co to jest za szczęście? Zjebał. Z tą dziwkę jedną, za to. O jest, ty, skombekowałem to. Undeserved mocno, mocno, ale skombekowałem. Boże, Unbreakable ktoś. Chyba mają, bo niego cekują. Przeraża mnie ta wizja.
Nie, oni robią mnie jak chcą na tej mapie. Ja muszę kolejny mecz zagrać, bo się potnę.
Dobra, Essa. Grałem. Dosłownie wszyscy byli na, na praktycznie na zerowych hakach i to wygrałem, nie? Za bardzo ballsy grali w jednym momencie, nie wiem, co oni sobie myśleli.
Shit, fuck.
Chociaż zamknę. No nie zdążyłem.
Oni mają mało godzin, nie będą grali altruistycznie.
Ciul miał cały build pod sabotowanie, nie?
Nie, nie mogę.
Dobra, mam wszystkich killerów na trzeci prestiż, oprócz Kaneki Tokio. Teraz Sylwii.
Trafiłem go! Trickshota zrobiłem!
No.
Jeszcze go złapałem. Ain't no way.
You will see.
Jeszcze mi pressure zrobi, żeby wyszedł. Nie, nie trafiłem go. Ty, ale trzy kile zrobiłem.
No to git.
Ej, tak.
O matko. Ja nie wiem, się gram na parę gości, co mają jeden na dwa koła.